A! You be afraid. A! Dobra, muszę dzisiaj przejść kilka leveli z Glass Bridge'a. Ej, tu... Freedom. Ale przecież widać, bo tutaj jedno jest takie szare. That's so freedom, freedom. Ej, to proste! Easy! Gorsze były tamte. Tutaj widzę po odcieniu. No! Dobra, przynajmniej level mi się zapisał. Główna nagroda! O. No! Ej, to było oszustwo! Ej, nie było to przejścia! No. Dobra. O, o. O, o! I... Yes! I did it! A, ludzie, nie dostaniecie się do mojej nagrody! A! Ha, ha, wy nuby! Ha, ha, ha! Be, a, a, a. Ej, wy patrzcie takie coś. O, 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 o! Co? Ja tam szkło się rozsypało, teraz prankuję do ludzi. I jump it, I jump it. Ha, ha, ha. A!
Dobra, zaraz. Teraz chcę, znaczy zamieniłem zdanie, teraz chcę pomóc ludziom to przejść, bo ja i tak mam nadajnik, który mnie odradza. Bo i, i się muszą sklonować. To i teraz klony i przechodzą. Klony potem siebie klonują i tak wychodzi. Ej, no, da, no dawajcie tutaj, tutaj jest dobrze. O, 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 o! A! Ło, udało mi się! Ostatni moment. Co to miało być? Nagle tak szkło eksplodowało. To dobrze, że mnie tam nie było. No. Może bym spróbował tam sprawdzić jakiegoś gościa. Nie, nie ma wstępu. Nie ma wstępu. Nie ma wstępu. Nie, nie, nie ma. Haha, nie ma wstępu tutaj. Tutaj nie ma wstępu. Ha, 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 ha. B, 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 B. He, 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 he. Me, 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 B, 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 B. Co tak się, no, co tak się patrzycie jak wariaty? Dobra, też na razie. Ale z YouTube. Oh yeah! Ha ha ha! I got it! Ha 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 ha! Dobra, jak ten most eksploduje, to kończę ten film. Okej? No to czekajcie. Ech, dobra, już godzinę tu czekam. Jak ten most eksploduje, to kończę ten film. A!